Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Premierze, w swoim exposé mówił pan o wzroście nakładów w minionym czteroleciu na służbę zdrowia z siedemdziesięciu miliardów na sto cztery miliony, sto cztery miliardy. Mam pytanie do pana. W jaki sposób rząd ma sposób na zmniejszenie kolejek pacjentów do specjalistów? W jaki sposób rząd ma sposób na to, aby oddłużyć polskie szpitale? W jaki sposób rząd ma sposób na to, aby szpitale przestały się zadłużać? Mam też pytanie z zakresu infrastruktury. Panie premierze, kiedy droga Bydgoszcz-Toruń przestanie być drogą śmierci? Kiedy rząd zamierza zrealizować tę drogę? Mam też pytanie o pana obietnicę wyborczą w zakresie obwodnicy miasta Strzelna. Kiedy zostanie ta obwodnica zrealizowana? A do obwodnicy Strzelna dodałbym jeszcze obwodnicę w Tucholi i w Sępólnie Krajeńskim. Dziękuję bardzo.